Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. No, moi drodzy, e, blisko pięćset wyświetleń, wiele wpisów. <clears throat> Pokażcie mi wpisy protestanckie, które by wyjaśniały fragmenty e, odnośnie tej herezji, którą mówi pastor, że zbawienie jest tylko z wiary, a nie z uczynków, tak? No i kontrast. Dałeś mi jeść, dałeś mi pić, przyodziałeś mnie, odwiedziłeś mnie. Pójdź błogosławiony i weźmiesz w posiadanie królestwo, które ci zostało przygotowane od założenia świata. A więc za co jest? Za uczynki. Przyjdzie protestant za sola fide. Nie za sola fide, tylko za uczynki Chrystus tam wpuszcza, nie? Życie wieczne odda Bóg tym, którzy wytrwale e, przez spełnianie dobrych uczynków szukają chwały, czci i nieśmiertelności. Rzymian dwa, pięć, dziesięć. Jest jakiś komentarz w tym? Jest jakieś wyjaśnienie, skąd ta sprzeczność, że pastor mówi sola fide, nie ma uczynków, a święty Paweł za Chrystusem mówi, że wejście do nieba jest za uczynki, za to, że się dało pić, a to jest uczynek, nie sola fide, za to, że się odwiedziło, że się dało napić, to są uczynki. Chrystus mówi, że aby wejść do nieba, żeby mieć życie wieczne, trzeba czynić. To czyń, a będziesz żył, miłuj Boga i bliźniego. Nie. Sola fide. Albo jest napisane, że w Jana sześć, że yy, wolą Ojca jest tego, że kto wierzy w Syna, ten będzie żył. Tak. Ale nie ma wiary bez uczynków. Święty Jakub nazywa taką wiarą martwą. Święty Jakub pisze, że taką wiarę to ma szatan. Tylko że drżą. A my mamy wiarę i nie drżymy. Dlaczego? Bo mamy wiarę uczynkową. Wiara, która spełnia uczynki. Oddzielanie wiary od uczynków to jest, no właśnie, oddzielanie duszy od ciała. Duszy od ciała, yy, dusza, ciało bez duszy jest martwe, tak wiara bez uczynków jest martwa. Więc nie szastajcie tymi głupkowatymi tekstami sola fide, bo to szastacie yy, martwą wiarą. Tak? Chrystus mówi o wierze, ale o takiej wierze, która zbawia, czyli o wierze, która nie jest sama, ale jest z uczynkami. Tak? A więc wiara plus uczynki, jak uczy Chrystus, jak uczą apostołowie, jak uczy Kościół rzymskokatolicki, a nie same, y, sama wiara bez uczynków, jak uczy sekciarstwo. No ale taki już jest, to już po prostu jest skrzywienie na, <clears throat> na zabój, tak?
Protestanckie. Więc posłuchamy sobie dalej tutaj naszego artysty, pastora Majka, no i zobaczymy, co będzie dalej płodził.
Soli Deo
Ostatni sola.
No to jest o, od tego mniej więcej cośmy skończyli ostatnio.
Gloria, God alone receives all the glory.
Soli Deo Gloria. Tylko Bóg otrzymuje całą chwałę.
When you look at how salvation is secured by God, He is the one that initiated by choosing and calling us.
Kiedy spojrzymy na to, w jaki sposób Bóg zapewnia nam zbawienie, to On jest tym, który je zapoczątkował, wybierając nas i powołując.
He is the one that offers salvation by His grace and not of works.
On jest tym, który oferuje nam zbawienie z łaski, a nie z uczynków.
Salvation
No właśnie, no to to jest to wczoraj. No właśnie, zbawienie z łaski. No ale posłuchajmy sobie dalej.
is through faith in Christ alone.
Zbawienie jest tylko przez wiarę w Chrystusa.
It is because of God's love and mercy, God demonstrating His love towards us, and yet while we were yet sinners, Christ died for us.
Dzieje się tak dzięki miłości i miłosierdziu Boga. Bóg okazuje nam swoją miłość przez to, że gdy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. List do Rzymian pięć osiem.
Romans five eight.
I to jest za darmo. To jest z łaski za darmo, że kiedy byliśmy grzesznikami, nie zrobiliśmy nic dobrego, Chrystus okazał nam swoje miłosierdzie. I to jest za darmo. Za darmo Chrystus e, okazał nam miłosierdzie, odsuwając ciężar grzechu, który ściągał na nas e, potępienie. Tak? Ale to, że Chrystus odsunął od nas widmo potępienia, nie jest równoznaczne z tym, że już siedzimy w Królestwie Niebieskim. Odsunął widmo potępienia i co, już jesteście w niebie? Nie, odsunął widmo potępienia i mówi, to czynię, będziesz żył. Miłość Boga i bliźniego, to czynię, będziesz żył. Tak? Dlatego, gdzie jest mowa o zbawieniu za darmo, jak sobie protestantki nam powyciągałem ze trzy wersety, to właśnie to jest za darmo, że ja nic nie uczyniłem, żeby Chrystus oddał za mnie życie. Ja nic nie uczyniłem i nikt z nas nic nie uczynił, żeby Chrystus ściągnął z nad, z nad naszych głów widmo potępienia. Nikt z nas nic tutaj nie zrobił, dlatego nie z uczynków, nie dla, przez nasze uczynki Chrystus oddalił od nas widmo potępienia, ale i otworzył nam bramy raju, tak? Zrodził nas do żywej nadziei, a nie do pewności. I o tej nadziei jest pełno w liście do Hebrajczyków. Nie pozbawiajcie się nadziei, która ma wielką zapłatę. Dziesiąty rozdział listu do Hebrajczyków, tak? Trzymajcie się nadziei, tak? Która przekracza przez zasłonę. A więc mamy nadzieję, do której Chrystus nas zrodził. Sekciarstwo, po co nadzieja? Już jesteśmy nieutracalnie zbawieni. I właśnie mamy kroczyć za Chrystusem, spełniać uczynki. Przyjęta wiara w Chrystusa i spełnianie uczynków polegające na zachowywaniu Jego przykazań, miłości Boga i bliźniego, to czynia będziesz żył. Więc Chrystus za darmo odsunął ode mnie widmo potępienia, ale mówi, chcesz wejść do nieba? Chcę. Proszę bardzo. Zachowuj przykazania miłości Boga i bliźniego. Przypowieść o miłosiernym Samarytaninie, to czynia będziesz żył. Idź i ty czyń podobnie. Tak? I to jest nakaz Chrystusa. Więc wierzący w Chrystusa idzie i czyni podobnie, a nie jak sekciarz e, wali bony i bon tylko wierzy.
Chrystus za nas umarł, list do Rzymian pięć osiem.
Christ died for us, Romans five eight. Salvation is only on the basis of Christ's death and resurrection.
Zbawienie jest tylko na podstawie śmierci i zmartwychwstania Chrystusa.
It occurs when God makes us alive in Christ, as we see in Ephesians two five, and it is secured by God's power, according to First Peter chapter one, verses three to five.
Dzieje się tak, gdy Bóg ożywia nas w Chrystusie, jak widzimy w liście do Efezjan dwa pięć. Jest ono zapewnione mocą Boga zgodnie z pierwszym listem Piotra, rozdziałem pierwszym, wersetami od trzeciego do piątego.
Roman Catholicism
Rzymski
No właśnie, a pierwszy Piotra od trzeciego do dziesiątego mówi o żywej nadziei, a nie o pewności. Pierwszy Piotra trzy, jeden, trzy, dziesięć mówi o osiągnięciu celu wiary, jakim jest zbawienie dusz. Tak? A wy nic nie musicie osiągać, bo wy żeście już to już poosiągali, nie? Tak to jest, jak się cytuje fragmenty, których się nawet nie zna i się ich nie rozumie.
is utterly dependent upon the priesthood.
katolicyzm jest całkowicie zależny od kapłaństwa, a my jesteśmy całkowicie zależni od suwerennego, trójjedynego Boga,
We are utterly dependent upon a sovereign triune God who initiates
My też jesteśmy zależni od Boga. Od Boga, który przez kapłanów udziela łask. I tutaj znów leżycie, tak? Yy, dlaczego apostołowie musieli nakładać ręce, żeby ochrzczeni otrzymywali Ducha Świętego? Czy ktoś do tego podejdzie? Nie, nikt do tego nie podejdzie. Nikt nie podszedł, nie podchodzi i nie podejdzie do tych fragmentów. A Pismo Święte nam pokazuje apostołów, którzy nakładają ręce i ochrzczeni otrzymują Ducha Świętego, tak? Pismo Święte mówi o namaszczeniu chorych. Powiecie, że tego nie ma? No jest, ale tak jest, że nie jest, bo nie jest, ale jest, ale my i tak w to nie wierzymy, bo to jest katolicka religia, tak? Nie ominiecie tego, co jest w Słowie Bożym, nie ominiecie nakładania rąk przez kolegium prezbiterów, nie ominiecie chrztu wodnego w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Filip i, i ten y, kupiec, tak? Dworzanin. Zobaczyli wodę i go ochrzcił, tak? W jakiej wodzie go chrzcił? W duchowej? W, w płodowej? Macie sakramenty pokazane. Dlaczego, żeby otrzymać Ducha Świętego i odpuszczenie chrztu, trzeba przyjąć chrzest, który udzielali ludzie?
No i co odpowiecie? Nic nie odpowiecie, ale dalej będziecie gadać, że bo tak postanowił Bóg, zbawienie pochodzi od Boga, łaska pochodzi od Boga, ale tak postanowił, że przechodzi ona przez posługę kapłanów, którzy są pierwszy Koryntian cztery jeden, szafarzami Bożych tajemnic. A jakim szafarzem jest pastor Mike? Jakim szafarzem jest pastor Cyrikas Kurylas? Szafarzem jakich tajemnic? Co szafują? Zadałem już kiedyś to pytanie. Odpowiedź jaka? Protestancka. Żadna.
Który inicjuje i zapewnia zbawienie dla wszystkich wierzących.
Initiates, secures salvation for all believers. He is the one that grants repentance.
On jest tym, który udziela pokuty.
He is the one that gives the gift of faith.
On jest tym, który daje dar wiary.
God alone is glorified in true salvation.
Tylko Bóg jest uwielbiony w prawdziwym zbawieniu.
On jest ten, który daje dar wiary, tak? Rzymian dziewięć dziesięć rozdział, tak? Jakże mogli uwierzyć, skoro nikt im nie głosił? Jak w dziejach apostolskich jest przyjęta wiarę? Bóg przyszedł i rozdaje wiarę jak karty do pokera? Czy rozdaje, udziela wiary przez posługę apostolską apostołów, przez posługę głoszenia? Czyli jest Bóg, wiara, apostoł, głosiciel i przyjmujący wiarę. A jak tutaj, jak to ma wyglądać według pastora? Bóg rozdaje wiarę jak karty. Jak mogli uwierzyć, skoro nikt im nie głosił? Jest tak napisane? Wiara rodzi się z tego, co się słyszy, a pastor mówi, przychodzi, że wiarę rozdaje Bóg jak karty w pokera. No nie. A żeby słyszeć, to musi być ten, co głosi. To Pismo Święte mówi, tylko że wy tak znacie Pismo Święte, no właśnie, czy w ogóle nie znacie Pisma Świętego. A to, co znacie z Pisma Świętego, to tego nie rozumiecie, czyli e, operujecie jedną szesnastą Pisma Świętego, którego nie rozumiecie, a resztę unieważniacie.
Mamy diametralnie różne poglądy na temat usprawiedliwienia.
Well, we have diametrically opposed views on justification.
Dobra, no to usprawiedliwienia mówiliśmy niedawno, tym wątkiem zajmiemy się od jutra, nie? Żeby nie przedłużać. Także nawróćcie się, protestantki kochane. Bóg jest jeden, Bóg zbawia, Bóg udziela wiary, ale widać w Piśmie Świętym, że ta wiara dociera przez głoszenie, tak? Przez głoszenie apostołów, czyli jest Bóg, głosiciel i przyjmujący wiarę, tak? Jest Duch Święty, który wstępuje, ale przez nałożenie rąk, tak? No i tego nie ominiecie. Nie ominiecie, bo to jest w Piśmie Świętym, ale dalej będziecie gadać, że tego nie ma. No ale tak jest protestantyzm, pokazać palcem powiedzą, że nie ma.
Tak? I nie skomentują tego. Do żadnego z tych fragmentów, o którym tutaj mówili. Nie podeszli, nie podchodzą i nie podejdą nigdy. Dlaczego? Bo by się musieli stać rzymskimi katolikami. Pozdrawiam.